Szanowni Państwo, przed nami kolejne narodowe czytanie. Również i w tym roku w akcję włączyła się Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Żarów. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie, aby w ten weekend przeczytać chociaż fragment utworu Juliusza Słowackiego Balladyna. Zachęcam Państwa do tego bardzo, bardzo serdecznie.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec, ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się, narzeka, musiał od królów doznać wiele złego i zowąd został przyjacielem gminu. Puk, puk, puk. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu, czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się dąbrowy. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały, pączek róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża, kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna, gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze, mówią, że królewny słyną wdziękami. Nieba to ród węża, żona z zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O Bogdaj piorun, nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci. Bogdaj doznali, co pomor i głody, Bogdaj piorunem na poły pożarci. Podając w ziemi paszczą rozdziawioną, proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj, klnąc zbójcę, potargałem siły, wściekłem się jako Brytan uwiązany.
Bo też ja niegdyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zboje. Różyczki moje trzy z łodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Któż jesteś, starcze?
Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi, kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel, skazane dzieci krwią niewinną, niezgodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech się więc stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotemi z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej się naremnicy. Będziesz li rycerz, mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali. Gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony, orła piórami? O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteńszczeństw króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały, ulubionym rybom na żer wyrzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kąta, na pośmiewisko z wierusią czerwoną, dotąd żyjącym pod Lecha koroną. Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy, dzisiaj niesłychane. Pomory, głody sypie Boża ręka, ziemia upałem wysuszona pęka, wiosenne runa złocą się nim ziarno. Czoła pochyli, a wieśniacy garną. Sierpami próżne tylko włosy żyta, ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy szpichlerzem, niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem. Z głodami walczy i z witnem zarazy. Ach, jak przeklęty, ach, przeklęty, trzy razy, przeklęty, winien jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien, zroziconego ludu. Korona Lecha sławną niegdyś była, w niej szczęścia ludu, w niej krainy siła. Cudem zamknięta, oto ja, wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Starcze! Korona brata mego jak licz many, fałszywa, moja pod spróchniałe karcze, lasów kopana, miał ją do grobu ponieść za sobą. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie, dwóm magum i Scyta. Ów król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie, bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha, więc zabłądziwszy rzekł: wyprowadź Boże, aż oto przed nim odkrywa się strzecha.
Królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej Scyta i rzekł: Królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich błatwaków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł: zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna, jeśli chcesz, to się z tą ziemicą z tobą dzielę na poły. Scyta rzekł: zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek, więc razem zostali, ale to długa powieść.
Mów, mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał Scyta na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem w darze, dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona i ku rubinom podawał się cały, jako różyczka z liści wychylona. I wołał: caca! I na brylant biały różanych ustek perełkami świecił. O biedny kwiatku, natuż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito. Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy, gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci! Przysięgam tobie, lecz co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym się badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem. Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marną wielkość, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody, zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty, szlachetny, młody. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo, i lepiej będzie, niżbyś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna. Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mię, synu.
Starcze, dobrze radzisz, prowadź jaskółko. O, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno. Idziemy szukać szczęścia, więc my, starce, cośmy przybiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustej celi. O złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale skalne. Rozmiłowanie w języczących słowikach, różne wiosenne, z wami Filon skona. Bo Filon marzył los Endymiona, marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini, różami wieńczona, z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dianny, samotny, uwiędnę, jako fiołek albo kwiat jesieni.
Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek, a że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlatego tyle zestarzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. Świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził po złotej kapeluszów słomy żniwiarek twarze, podobne czerwienią makom zbożowym. Nieraz poglądałem na białe płótna łąk jasną zielenią, słońcu podane, rojąc serca szałem, że z bieli płócien, jako z morskiej piany, alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Ach, taki obłąkany, żyłem na świecie jako na pustyni, nienasycony, dumający, rzewny. Byłem na dworach, widziałem królewny, podobne gwiaździe Wenus, co wynika wieczorem z nieba różowego zorzą, zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą, więcej niż koron brylantami. Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studniom niezdatny jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny, bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci, musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach, myślą o królach, a kryją się w borach i jęczą, jęczą jak oślepłe sowy.
Wsadź, starcze, głowę w strumień kryształowy, może ochłonie. Woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? Dwudziestoletnie życie w głębi lasu. Nie zagoiło rany, pas na czole, a drugi taki pas mi serce płata. Ten od korony, ten od mieczów kata. O, moje dzieci! O, sieroctwa bole! O, moja przyszłość! Nudzi mię ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością, postem. Cierpienie myśli jest kolącym ostem, lecz rzeczywistość, o, ta jak żelazo, rani, zabija. O tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca niechaj cię pogrzebie. Mdława istoto, nic, niech nic zabije, a twój grobowiec zamknie nic. O luba, nieznaleziony twój obraz, tu żyje, nieznalezienie gorsze niźli zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą, idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz.
Jak szaleją ludzie! Gdzie jest goplana nasza królowa? Spi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła! Czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać. Do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki, to na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworodne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi, już to pani sroce, ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świgoce, aby ciągle świgotał tak wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą spij u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą, szczerbatą i dzieckiem.
Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz na słońca promyku. Wytryska z wody go plana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu bralentowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza.